Dłoni.
Ja się będę pierdolił.
No to jakie tam jest piękne.
Jakże uroczo. Pan!
Reszta dzieci przy wtórze zawodzeń rodziców chwyciła mistrza za ręce i pokrywała je pocałunkami.
Dara! Siamać. Dam brązowego. Ale...
A to matematyk zlecił.
Liron zmielił przekleństwo.
Puśćcie, puśćcie nareszcie.
Rodzice przepełnieni wdzięcznością wstali, składając ręce do ciosu. W dłoniach mieli pałki, Liron nie mógł się bronić obciążony dziatwą. Mimo że to wyszedłby jakoś z opresji, żona jednak widząc, że się wywija i pamiętając o przyszłości swych dzieci, walnęła tak mocno i celnie, że mistrz zalał się krwią i runął do jej stóp.
Złapali ich od razu. No, to był sam środek miasta. Strażnicy chodzili nie parami, ale po sześciu. A jak kurwa u nas. Eee, tyle tylko, że Zan zawsze powtarzał mi to. Płać zawsze naszym ludziom uczciwie i ratuj ich z opresji, bo ich las będzie stanowił, tfu, ich los będzie stanowił e, przykład, dokładnie,
Przykład dla innych.
Pamiętam tę scenę.
nie przestrogę. I sprytnie zawinęła się cała rodzinka i prask.
Na zdrowie.
Uciekła jak jeden mąż. A strażnicy w pogoni wpadli na siebie. No to będę kobieta i mężczyzna rzeczywiście byli żoną i mężem. No i oczywiście, że, prawda, cierpieli głód. Oczywiście jedynie do dnia śmierci Lirona, potem już nie.
No, ja myślę.
Gdyby szermierz natchniony zawiódł, oczywiście nie w zabijaniu kuzynów wielkiego księcia, ale ani nawet jego syna, to nikt nie wątpił, mógłby mu się jednak nie udać skutecznie obrażenie i młody książę mógłby jednak ujść z honorem.
Ani jego...
Wielkie rody przygotowywały następną pułapkę.
Mm.
Sześciu dahameryjskich kuszników sprowadzonych z końca świata, nie bacząc na koszty, nie wiedziało, kto ich najął. Znali jedynie swoje zadanie, teraz ukryci wśród drzew i krzewów wspaniałego królewskiego parku, czekali na księcia, który miał tędy przejeżdżać.
Usłyszałem królewskiego.
Szesnastka.
Organizo- organizatorzy zamachu, a właściwie egzekucji, przewidzieli im wszystko.
Posłuchajcie, to naprawdę warto.
Kąty strzałów były tak dobrane, że książę bez względu na pozycję, jaką zajmie w orszaku, powinien zostać trafiony co najmniej dwoma bełtami.
Dłoni.
Przewidziano kamuflaż. Dahameryjczycy byli ubrani w długie płaszcze kapłanów Zit, pozwalane, pozwalające ukryć kuszę do samego końca i poruszali się przy tym swobodnie.
Pozwalające.
Swoim plan. Strażnik do ostatniej chwili miał na jego temat tylko mgliste doniesienia od służących szpiegujących w wielkoksiążęcych dworach. Ale
Złodzieje kalecy.
którzy parali się żebraniną i wypróżnianiem sakiewek przechodniów na obrzeżach parku, nie mieli żadnego powodu, żeby współpracować z biurem handlowym. Musieli to robić, bowiem pieczę nad nimi sprawował ten sam król złodziei miejskich i portowych, a nimi z kolei opiekowali się oszuści. Większość oszustów Mika znał osobiście. Nie płacił im za informacje, mógł je dostawał. W stolicy szybko rozeszło się wieść, że lepiej mieć go po swojej stronie niż przeciwko sobie. To jest logiczne.
Faktem jest, że wszyscy, którzy hołdowali tej zasadzie, żyli długo i szczęśliwie. Ci, którzy nie, byli przykuci do telefonu i oczekiwali.
Przypływ.
Oglądali po
Tego słowa mi brakowało. Ale po co? Przecież wiesz, o co mi chodziło.
No.
Pomysł przebrania Dahameryjczyków w kapłańskie płaszcze mógł wydawać się świetny jedynie w głowie złoczy, który go ułożyli. Złodzieje kalecy zorientowali się od razu, widząc wspaniałe świątynne płaszcze i tępe mordy ich właścicieli, znamionujące wszystko, nie tylko co
Przede wszystkim tępe mordy.
Tępe mordy.
Ją.
Oddania.
znamionujące nie, to nie tylko niecnotę, posty i szeptanie modlitw w cieniu ołtarzy.
Tak jak się ma.
Mika nie miał czasu, żeby sprowadzać zagranicznych kuszników, tym bardziej z Dahamerii.
Wziął lokalnych partaczy.
Wziął krajowych, zwykłych wojskowych partaczy, wprost z miejskiego garnizonu armii domowej.
Tylko że jeden Dahmeryjczyk miał przeciwko sobie czterech strzelców w stroi, a strzelano z odległości kilku kroków. Mimo to jeden z przyjezdnych, raniony, zdołał się wyrwać. Trzeba go było gonić, bić kolbami kurz, dźgać nożem i wreszcie dobić wyrwaną z płotu pozłacaną sztachetą. Mika miał wrażenie, że wszystko co... że wszystko za co weźmie się armia Troi kończy się tak właśnie.
Prawdziwą trudność miał jednak przed sobą oficer, dowodzący zmiany miejskiej straży danego dnia.
Powinienem zacząć to czytać. Powinienem zacząć to czytać.
Długo krążył w ciasnej izbie.
Chyba też.
Klał!
Wierzenie.
Złorzeczył.
W sensie jako lekcja. Mhm.
No, no to patrzył na zgromadzone na stole sakiewki, to znowu w okno. Szukał natchnienia. Wreszcie wzruszył ramionami, usiadł za stołkiem, wziął ryzę papieru, inkaust i pióro. Zaczął pisać.
Umiał.
E, takim dużym wyrazem, wysiłkiem.
Formułując myśli. Skończył.
Skończył, spocony jak mysz.
Spocony jak mysz. Jakieś dziesięć modlitw później. Skrzywił się, jakby bolały go zęby i na miękkich nogach powlókł się do kwatery dowódcy garnizonu.
Masz raport!
Highland kierował y, miejską strażą od wielu lat. Nie zwrócił jednak uwagi na skruszoną minę podwładnego. Zmarszczył brwi i odsunął papier od oczu. Laska ślepie i czytało mu się z coraz większą odległością.
Patrol patrolujący rejon patrolowania okolic Królewskiego Parku.
Patrol patrolujący rejon patrolowania okolic Królewskiego Parku.
Psia mać! Warknął. Królewskiego, idioto! W środku jest idea wy!
Napotkał sześć trupów należących do obcokrajowców.
Napotkał sześć trupów należących do obcokrajowców.
Bogowie, jak się pisze trupów?
Miał.
A poza tym nie chodzi o trupy obcokrajowców, jedynie trupy, których były własnością obcokrajowców.
Zmrużył oczy, żeby odczytać koślawe litery. Potem
Potem rajcy mi głowę suszą o te papiery.
dowódca zmiany stał bez słowa. Wiedział, że dalej będą gorsze rzeczy, już przynajmniej nie z dziedziny ortografii czy stylistyki.
Wszyscy oni dnia dzisiejszego postanowili
targnąć się na żywot własny, co niniejszym uczynili.
Pięciu
z nich zastrzeliło się własnymi kusz. W tym trzech z nich za pierwszym razem nie wycelowało dobrze założyć by nimi się razić.
i musieli założyć bełty, A
jeden to strzelił do siebie aż cztery razy, zanim wycelował dobrze i się ubił.
Chylen przeklnął, przełknął ślinę, aż mu oczy wyszły z orbit, wyciągając rękę ponad stołem.
Dawaj!
Krzyknął. Dowódca zmiany włożył sakiewkę w nadstawioną dłoń. Chylen potrząsnął głową i czytał.
Jeden natomiast z obcokrajowców
musiał czuć do siebie
szczególny Najpierw raził się z kuszy, chcąc pewnie ugodzić się w samo serce, ale nie wcelował. E, dobrze. Raził swą nogę od tyłu.
Łydkę.
Następnie zaczął układać się kolbą kuszy, a potem zadał sobie siedemnaście ciosów własnym nożem, godząc głowę
klatkę piersiową, ale, ale głównie właściwie to w plecy.
Plecy kurwa się raził nożem?
Następnie wyrwał z płotu pozłataną sztachetę i dalej, że się nią okładać.
Okrutnie.
Co zeznali jak następujący
Jęknął Chylen, wyciągając powtórnie dłoń.
Którym razem
Następnie zawzięty okrutnie na swój żywot
To jest ten pokój.
wdrapał się na mur okalający park i skoczył na trawę, oddając ducha.
Bogowie!
To jest Jungle Speed w takim bardzo, bardzo wolnym wydaniu.
Fu! Murek! Ma raptem dwa Jak to się wdrapał i skoczył na trawę?
Dobra.
Nie mogłeś w pacanie napisać, chociaż uderzył głową w jakiś korzeń?
Tam nie ma korzenia.
Chylen po raz trzeci wyciągnął dłoń po sakiewkę. Dopiero potem opatrzył dokument własnym podpisem, klnąc i przy tym złorzecząc: następnym razem
Pogłosko!
Że korzeń był, ale go zbójcy potem ukradli. Chylen popatrzył ciężkim wzrokiem na leżące przed nim sakiewki.
Tak.
Achaja!
I
Po prostu kurwa, achaja!
Sześciu ludzi naraz!
Nie no, ja myślę, że tutaj...
Zerknął na swojego podwładnego. Mniemam jednak, że po, samo, po stronie samotności i złego losu żadnych strat nie zanotowano, co?
A gdzie to, szefie? Te samotności i złe losy poszli później do knajpy.
Dziękujemy!
Co to było w ogóle?
Achaja!
I to było coroczne czytanie yy, Achai.
Co, co konwentne.
Co konwentne.
Chyba tylko w zeszłym roku załapałem.
Wygrałem Achaj, wygrałem trójksiąg Achai w konkursie na temat wiedzy o Achai.
Jak ci się podobało?
Na, y, dziewięć pytań odpowiedziałem na jedno, bo to bo konkurs był w niedzielę o piętnastej.
Całkiem nieźle. O mnie byś mógł wygrać.
I tak przegrałeś. Powiedzieć coś śmiesznego? E, dokładnie od momentu, kiedy, prawda, jest e, pierwszy początek dialogowy pod tytułem